Martwi cię, że pracownicy przychodzą i odchodzą? Jesteś zmęczony bezowocnym poszukiwaniem specjalistów? Masz marzenie, aby twoi podwładni mówili o firmie, że to ich druga rodzina? Zbuduj wizerunek swojej firmy jako atrakcyjnego pracodawcy. Działania te nazywamy employer brandingiem. Akademia PARP zaprasza na kurs online Employer Branding. Po ukończeniu kursu przygotujesz plan, co zrobić, by twoi pracownicy czuli satysfakcję z wykonywanej pracy i zachwalali twoją firmę. Sprawisz, że najlepsi specjaliści na rynku sami będą aplikowali do twojej firmy. Stworzysz wiarygodny wizerunek swojej firmy na rynku pracy i w otoczeniu biznesowym. Kurs Employer Branding. Zarejestruj się już dziś w Akademii PARP. www.akademia.parp.gov.pl.